Witam na lekcji 57. Zapisujemy lekcję, datę oraz temat, czyli Konstytucja 3 maja. Zapraszam.
I ja też się witam. Ostatni raz lekcja zdalna w tym wydaniu. W tej turze. To już druga tura naszych lekcji zdalnych w tym roku szkolnym i oby ostatnia. Słuchajcie, tak, w poniedziałek, a w zasadzie we wtorek, bo w poniedziałek jest jeszcze dzień wolny. Od 4 maja dumnie ruszamy z plecakami do szkoły. Tak, spotykamy się we wtorek w szkole. To już oficjalne. Pewnie Wam to powiedziałam już wczoraj, ale ja to nagrywam w środę, więc z tej ekscytacji mówię to jeszcze raz. I żeby było jasne, powtarzam dzisiaj, bo pewnie mówiłam to wczoraj Wam na lekcji online. Przynosicie w poniedziałek do szkoły części piąte podręcznika, kart ćwiczeń i matematyki, zeszyty w linię, w kratkę oraz książkę do ortografii. Odpowiadam od razu na pytanie o basen. Nie wiem, czy we wtorek jest basen. Jeszcze nie wiem. Będę wiedziała, dam znać. Na wszelki wypadek można go zabrać. Nie zginie. Nic się nie stanie. No i oczywiście buty na zmianę. A dziś jeszcze zdalnie kilka słów o konstytucji. I jeszcze jedna z nowości. Dzisiaj nie zobaczymy się podczas połączeń online. Dzisiaj nie będzie online. Słuchajcie, nie będzie. Jadę w pewne ważne miejsce. Trzymajcie kciuki, żeby wszystko poszło dobrze. A jakie to miejsce, to powiem Wam, jak się zobaczymy we wtorek w szkole. Także lekcji online dzisiaj nie będzie, są odwołane, ale Wy pracujecie szybko, sprawnie w domu. Nie ma tego dużo, więc myślę, że maksymalnie godzina powinny być wszystkie rzeczy zrobione. Jakie? Już pokazuję. Zacznij proszę lekcję od obejrzenia dwóch filmów, do których masz linki w lekcji. W tym tak zwanym, nazywanym przeze mnie notesiku, OneNote, w Teams, czyli tam, gdzie zawsze czeka na Ciebie informacja z lekcją, tam, gdzie jest wszystko. Pierwszy film to film Fundacji Uniwersytetu Dziecięcego.
na którym pani doktor habilitowana Urszula Kosińska, która pracuje na Uniwersytecie Warszawskim, tłumaczy Wam, skąd się wzięła konstytucja, jak powstała Konstytucja 3 maja. Ja się tu wymądrzać nie będę, bo uważam, że ta pani zrobiła to fenomenalnie, fantastycznie, zna się na tym najlepiej i uważam, że taka wiedza ze źródła od historyka wykształconego jest najlepsza. Dlatego obejrzyj ten film, posłuchaj, o czym ta pani mówi, postaraj się zapamiętać jak najwięcej. Drugi film przygotowały prawie twoje rówieśnice, dziewczynki, siostry. Jest to również film o konstytucji, ale tak opowiedziany przez dzieci. Zawiera również dużo świetnych informacji, sprawdzonych informacji, więc obejrzyj, posłuchaj. I tym, którzy marzą o karierze youtubera, również życzę tego, żeby kiedyś twoje filmy były polecane przez nauczycieli na lekcjach. Bierz przykład z takich świetnie przygotowanych dziewczyn. To jest film, który one stworzyły na lekcję historii. I zobacz, zrobiły to świetnie. Mam nadzieję, że jak wrócimy do szkoły, to również ponagrywamy trochę filmów, pobawimy się, a przede wszystkim spotkamy się na żywo. I to jest fantastyczne. Ja tutaj, jeśli chodzi o konstytucję, powiem tylko tyle, że rozmawiamy o niej również ze względu na to święto, które mamy 3 maja. Trzeci dzień maja to zawsze święto Konstytucji 3 maja, czyli jednej z pierwszych konstytucji, jakie powstały, o czym zapewne dowiesz się oglądając te dwa filmy wcześniej, więc ja nie będę robiła tutaj spoilerów. Nie będę zdradzała tego, co w tych filmach jest. Zapraszam do oglądania albo teraz, albo później. Jeśli jesteś już po seansie tych dwóch krótkich filmików, zapewne wiesz, że konstytucja to jest zbiór praw, ale i obowiązków. Otwórz teraz swój zeszyt, zapisz lekcja zdalna 57, dzisiejsza data, temat konstytucja lub konstytucja 3 maja, możesz sobie wybrać. I postaraj się pomyśleć i zapisać w zeszycie dwa prawa i dwa obowiązki do naszej klasowej konstytucji. Po powrocie do szkoły na pewno musimy sobie przypomnieć zasady zachowania względem siebie, ale również zasady bezpieczeństwa i bezpiecznego zachowania.
Trzymam kciuki, żebyście za bardzo nie szaleli po powrocie, bo wiadomo, że wszyscy się tym cieszymy i obyśmy się cieszyli jak najdłużej, czyli nie szalejemy, ale również zachowujemy się wobec siebie tak, jak sami chcielibyśmy, żeby się koledzy i koleżanki zachowywali wobec nas. Teraz pomyśl o prawach, czyli tym, co powinno ci się należeć w klasie jako uczniowi, uczennicy, ale również pomyśl o swoich obowiązkach, o tym, co ty jako uczeń, uczennica, kolega, koleżanka powinnaś, powinieneś robić, jak się powinniście wobec siebie, wobec mnie, wobec szkoły, kolegów, koleżanek z innych klas, innych nauczycieli zachowywać. Liczę na to, że tu jest wszystko już jasne i wyraziłam się jasno, na czym mi zależy. Te zasady przypomnimy sobie i przeczytamy na pewno we wtorek, 4 maja, jak się tylko spotkamy. Oczywiście najpierw uściskam wszystkich, tylko tych zdrowych, bez glutków i różnych innych atrakcji w nosogardzieli. I jeszcze jedna rzecz do pisania. Nie ma tak lekko, mówiłam, że pisania będzie dużo. W Teams. W lekcji 57 jest wiersz do przepisania. 4 krótkie zwrotki. Przepisz go proszę, zwracając uwagę na to, żeby był przepisany tak, jak jest zapisany w Teams. Czyli zwrotka za zwrotką, przerwa pomiędzy zwrotkami, linijka pod linijką. Ile wyrazów jest w linijce, tyle ma być u Ciebie. Jeżeli piszesz zbyt wielkie litery, literzyska, to je troszeczkę zmniejsz, żeby były takie mniejsze, żeby się mieściło wszystko ładnie. Możesz sobie go zapisać różnymi kolorami. To już tutaj nie wnikam. Ważne, żeby było to ładnie, estetycznie, czytelnie. Dla mnie, bo pamiętaj, że ja będę te zeszyty sprawdzała. I o ile mnie pamięć nie myli, w naszym zeszycie do języka polskiego, w twoim, <laughs> haha, ja nie mam, ja już skończyłam szkołę. Ale kalendarzyk i notesik noszę ze sobą zawsze i wszystko mam tam zanotowane, więc zabierz również do szkoły swój kalendarz, żeby mieć gdzie notować ważne ważności. Zostały tam wklejki numer 9 i numer 10. Te dwie. I uwaga! Jeżeli uważasz, że na dzisiaj pracy masz za dużo, to źle uważasz, bo jest jej w sam raz.
Otwierasz zeszyt. Ha, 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 już ktoś myślał, że pani pewnie powie, nie, nie trzeba tego robić, nie, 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 nie. Słuchaj, im więcej ćwiczysz, tym lepiej twoja główka później pracuje. W zadaniu pierwszym dwa rebusy. Słoń. Co tu jest na tym obrazku? Olej. Kolejka. Tak, dokładnie. Zadanie drugie. Z pierwszych sylab wyrazów utwórz nowe wyrazy i je zapisz. Zobacz. Ma, ma, ma. Kie, kie. Ta, ta. Razem makieta. Teraz przepisujesz z kolejnego zestawu. Pa, ra, sol. Parasol. Tutaj sobie zrób sam, sama, a tu sobie zrób również samodzielnie. W zadaniu trzecim. Podziel wyrazy na sylaby. Od każdej sylaby utwórz nowy wyraz. Proszę bardzo. Mo, że. Od sylaby mo to jest moda. Dodana nowa zupełnie sylaba. I druga sylaba, że, że, pa. Są dwa wyrazy? Są. Teraz tu. We, so, ły. Trzy sylaby, czyli tu muszą być trzy nowe wyrazy. We,
W, co się zaczyna na W? W, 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 W.
we, weranda. Mam. So. Sowa. Ły. Ły, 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 ły. Łyżka. Proszę bardzo. Trzy wyrazy podane. W taki sposób robisz zadanie. W taki sposób robisz trójeczkę, czwóreczkę i piąteczkę. W zadaniu pierwszym na tej wklejce przepisz 8 wyrazów z wiersza Kangur i uzupełnij nimi tabelkę. Policz, ile ma liter, ile ma głosek, ile ma sylab. Tylko 8. Troszkę liczenia. Uważam, że te dwie wklejki to jest 15 minut roboty, to jest wszystko. I ostatnia rzecz na dziś to matematyka. Matematyka z kalendarzem, o którym przed chwilą mówiłam. Przy okazji, jak go wyciągniesz, żeby go zapakować do plecaka, to skorzystasz z niego jako z pomocy naukowej, którą niewątpliwie jest. I tutaj, w zadanku pierwszym, możesz skorzystać z naklejek, ale nie musisz. Twoja decyzja, tutaj nie będę nic narzucała. Wpisujesz albo wklejasz tak lub nie, jeśli zdanie jest prawdziwe czy fałszywe. Rok ma ile miesięcy? 12 czy 15?
Prawda to czy fałsz? Ma 12 miesięcy? Może 15, 16? Ile rok ma miesięcy? No. No oczywiście, że 12, przecież to nie ulega wątpliwości. Nikt nie chciałby się urodzić w 13 miesiącu roku. Ile dni ma styczeń? Jeżeli nie pamiętasz, to może pamiętasz, jak pokazywałam w klasie jeszcze na kostkach, jak liczyć. Pamiętasz? A jak nie, to po prostu otwórz kalendarz, bo styczeń ma zawsze tyle samo miesięcy. W każdym roku. Jest tylko jeden miesiąc, który zmienia liczbę. No, który to miesiąc? Najkrótszym miesiącem w roku jest jaki miesiąc? To już powinno być wiadome. Albo sprawdź w kalendarzu. Pomiędzy marcem a majem jest kwiecień. Prawda czy fałsz? No oczywiście, że prawda. Albo fałsz. Nie wiem, sprawdź. Po czerwcu następuje sierpień. Nie pamiętasz? Niedobrze. Nie pamiętasz? Sprawdź w kalendarzu. Na tym pięknym kole znajduje się diagram z porami roku, blisko z kwartałami. Rok został podzielony na 4 kwartały, na 4 części, równe części. W każdym kwartale są 3 miesiące, czyli tak 12 podzielić na 4 równa się 3. I zaczynamy od początku roku. Pierwszy kwartał to pierwsze 3 miesiące roku. Te miesiące to styczeń, luty, marzec. Drugi kwartał to kolejne 3 miesiące, czyli kwiecień, maj, czerwiec. Trzeci kwartał lipiec, sierpień, wrzesień. I czwarty kwartał październik, listopad, grudzień. W te puste kratki wpisz to, czego tu brakuje. Styczeń, czego tu brakuje? Liczby dni. Tu czego brakuje? Jeżeli w pierwszym kwartale są 3 miesiące, styczeń, luty i trzeci w kolejce to? No właśnie, nazwy tego miesiąca, czyli marzec. Drugi kwartał. Czego brakuje tutaj? Skoro to drugi kwartał, no to tu by się przydało wpisać rzymską dwójkę. Potem są 3 miesiące drugiego kwartału. Kwiecień, maj, czerwiec.
Ile maj ma dni? Jaki miesiąc tutaj? Trzeci kwartał. I znowu to samo. Czego brakuje tu? Czego brakuje tu? Trzeci kwartał, 3 miesiące kolejne po sobie. Lipiec, sierpień i po sierpniu jest wrzesień. Kolejna uzupełnianka. I dokładnie to samo, co tutaj, tylko oczywiście inne dane trzeba tu wpisać. Jeżeli masz kłopot ze zrozumieniem tego, spokojnie, postaram się to wytłumaczyć jeszcze raz, jak wrócimy do szkoły. Zadanie trzecie. Przeczytaj sobie treść tego zadania. Tu są klasy drugie i klasy trzecie, dla których zorganizowano wycieczkę rowerową. Klasy drugie pojechały 21 marca, a klasy trzecie pierwszego, jaki to miesiąc? Jaki to miesiąc? Który z kolei? Jaka to rzymska liczba? W którym kwartale pojechali na wycieczkę rowerową uczniowie klas drugich, a w którym trzecich? To teraz sobie sprawdź. Skoro klasy drugie pojechały 21 marca, to wróć tu, zobacz. Marzec, w którym jest kwartale? W pierwszym. Więc tu zapisujesz klasy drugie, pierwszy kwartał. Klasy trzecie? Jak się dowiesz, jaki miesiąc oznacza ten znaczek, to wpiszesz tutaj kwartał. Poszukaj sobie tego miesiąca tu w kwartałach, zobacz, do którego należy, tu zapisz numer tego kwartału. Pierwszy, drugi, trzeci, a może czwarty? Zadanie czwarte. Oblicz, ile dni ma każdy kwartał. Dni, czyli musisz sobie dodać dni poszczególnych miesięcy. W pierwszym kwartale masz styczeń, luty i marzec. Styczeń ma ile dni? 31 i zobacz tutaj. Luty ma czasem 28, czasem 29. Więc musisz wykonać dwa obliczenia, uwzględniając tą zmianę. Czyli dodajesz najpierw tak, styczeń 31, dodać 28, dodać 31 równa się lub 31, dodać 29, dodać 31 równa się, proszę pani, ile, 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 ile? Policz sobie samodzielnie. Drugi kwartał, tu już masz prościej, bo dodajesz tylko liczbę dni kwietnia, maja i tego tu ukrytego czerwca. Trzeci kwartał, lipiec, sierpień i czwarty kwartał dodajesz tu październik, ten tu i grudzień. Ile dni?
Zadanie piąte. Odpowiedz na pytania i wpisz w okienka odpowiednie znaki rzymskie, żebym tu nie znalazła cyfr arabskich. W którym kwartale są Twoje urodziny? Moje osobiste są w kwartale drugim. Tyle powiem. Tajemnica, sekret. W którym kwartale rozpoczyna się rok szkolny? Kiedy się rozpoczyna rok szkolny? W jakim miesiącu? Jak sobie przypomnisz ten miesiąc, w którym przychodzimy do szkoły po wakacjach, to się dowiesz, który to kwartał, bo sprawdzisz to sobie tu. W którym kwartale zaczyna się Twoja ulubiona pora roku? Osobista moja? Moja? Pani Eweliny to się zaczyna w kwartale drugim i w kwartale czwartym. Tak. To są moje dwie ulubione pory roku. A ta z kwartału trzeciego to tak czasem tak, czasem nie. W którym kwartale zaczynają się wakacje? To teraz przypomnij sobie, kiedy się zaczynają wakacje. Jaki miesiąc rozpoczyna wakacje? Takie prawdziwe, prawdziwe. To wtedy odgadniesz, który to kwartał. I to koniec na dziś. Tyle samodzielnej pracy. Bardzo dziękuję za te wszystkie cudownie spędzone minuty na filmach, na połączeniach online i widzimy się już w szkole. Wreszcie. Buziaki, ściskacze i bądźcie grzeczni przez ten długi weekend. Dajcie rodzicom trochę oddechu.